Siemano! No dobra, nie będę krzyczał. Siemano, z tej strony Puma jeden, jeden, dwa, trzy. No, no, no nie. No znowu wyszłem, dobra, nieważne. Dobra, play znowu, bo przegrałem, znowu, łe. Zwracajcie uwagę na sami. Szykować się na to rozwali. Nosa. Jak mu przy... Chodź. D, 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 d.
Dobra, już z tobą kończę. E, przepraszam, że się nie odzywałem. Nie odzywałem się, bo się skupiałem na grze. A kiedy gada ktoś, to tak cicho, to się nie skupia w ogóle. Albo sam gada. Nie. Ba. Tik. To tam, jak to tam się gada. I proszę, jedna gwiazdka, chociaż jedna, jedna. Tak. I kolejny level za nami. Zjem sobie paluszki. Mm. Mm, pyszne. Jeden, dwa, siedemdziesiąt gwiazdek.
Tak nie.
To będziemy mieli dwa kraje do, do z tego cenia. Jak się wychodzi? No! Może tak? A nie.
No to tak.
Tak? E.
Słyszę.
O, mamy ustawienia. Um, no. A, to tak. No to trochę będziemy mieli. No dobra. To ten czas. Um, pokażę wam może, co to za tapeta, o tak, tej gry i Smash trzy i to wszystko z tego odcinka, albo i nie. Pokażę wam, jak się robi, jak nie macie sklepu Play.
Cicho, Herbert.
Ja mam, ale zepsutego sklepu Play.
Ty słyszysz mnie?
No słyszę, tato.
No to cicho, gadasz z tym telefonem.
No nie, ja nagrywam odcinek.
No ale to nie musisz gadać.
Muszę.
Czemu?
No bo wtedy by nie wiedzieli widzowie, o co chodzi.
Ty już nie wysyłaj niczego, bo ci zabiorę telefon. Będziesz ja widział. Co ty nagrywasz znowu?
Odcinek.
Nie nagrywaj, bo cię ruszę. Policję ściągnę.
Nie ściągnę. Ja tylko gry nagrywam.
Dla kogo?
Na YouTube.
Skąd te gry? Z YouTube'a?
Nie. No zainstalowane mam te gry.
No i dobrze, i w eter tego nie puszczaj, bo ci zablokuję.
Ale co?
YouTube'a i Facebooka. Ty nie kombinuj. Ja pierdzielę, już jest.
E, kurczę, niestety. Dobra, jak nie macie, o takie coś macie w sklepie, sklep Play, no to wchodzicie w Google, na Google, wpisujecie U to to mm, będziecie mieli w opisie. O, tutaj, o, tu, o, będziecie mieli do tego link, nie martwcie się, link macie w opisie. O, i jesteście w takiej stronce, nie? Y, tutaj sobie wyszukujecie na przykład A G R kropka J, no, szukaj.
No i wchodzicie, kurde, Agario. No halo, z kropką, be, nie bez kropki. O, takie Agario. O, i tutaj, download. O, i to, i to też, a tutaj klikacie OK. I zastąp plik. No i wam się tu instaluje. Jak wam się zainstaluje, no to klikacie tu. No. I wejdzie wam wybrane. Będziecie mieli Agario. No i wtedy wam się pobierze. No to wtedy wchodzi, wchodzicie, klikacie dalej, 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 tam możecie tak przesuwać sobie, nie? No i klikacie install i wam się instaluje ta gra. Więc dobra, to jest wszystko na temat i na razie.